No dobra, ta gra jest nudna.
Only ones dying tonight are your.
Chwila, co? Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Amelka Rojberka. Witam Was po długiej przerwie. Niestety w wakacje miałam mało czasu na nagrywanie i nie mogłam nagrywać, ale teraz już wracam na YouTube'a i będę nagrywać regularnie. Ostatnio oglądałam film Kpop Demon Hunters i zobaczyłam tą grę na Robloxie, więc postanowiłam ją sprawdzić. W tej grze chodzi o to, że puszczamy jakiś dźwięk z piosenek i musimy wejść w odpowiednie okienko. Zobaczmy, jak bardzo znam te piosenki. No dobrze, więc zaczynamy. W ogóle to jest jakiś V I P. Trzeba tutaj puścić dźwięk i... O kurczę. Nie pamiętam dokładnie, który to może być. Dobra. Nie jestem pewna. Co? Aha. No więc dobrze. <laughs> Moja ulubiona. Jest, tak myślałam. No dobrze, idziemy na kolejne. Wiadomo, wiadomo, że to jest Rumi. Dobra, to nie, to nikt tutaj. Wiem, że to przecież jest Mystery. Gdzie? Co? Ale dobra, nie przejmujmy się tym. Okej. A, to pamiętam, to było jak w samolocie ten demon mówił. Mhm. Myślałam, że już wpadnę tutaj, bo prawie dotknęłam. U, to będzie trudne, bo ja nie do końca rozpoznaję te demony. Dobra, jest. O! Jakby co? To... To jest moja ulubiona postać z tej... W sumie nie bajki, tylko filmu. <laughs> No dobra. Okej. Okay. Znowu demony.
Keeping you obsessed, play me on repeat 끝없이 in your
Obawiam się, że to może być ten. A bo ja wiem, kto to ja ich nie rozróżniam. Jakby co, to ich nie rozróżniam w ogóle.
Thank you for the pain, cause it got me going viral. Oh.
Rumi. <laughs> Wszyscy idą do tego. Na początku też myślałam, że to będzie on. No chwila.
I broke into a million pieces and I can't go back.
Tak, to będzie na pewno ona. To będzie ten tutaj śmieszny. Nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywał. <clears throat> No dobrze, więc dalej.
Yeah, you gave me your heart, now I'm here for your soul.
Hmm. Wszyscy idą na tego.
See, I see.
To będzie ten lekarz śmieszny na pewno. Hmm?
Nobody can move like Mira. Apparently, she was a black sheep of her.
Hmm. To będą oni?
We're gonna turn it into Huntrix, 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 yeah!
Bobby. On ma taki śmieszny głos.
Now, that duty falls to you.
Ma... Myślę, że to albo to. Dobra, nie. Idziemy. Ja nie zauważyłam, on poszedł na tego, dobra.
Can our host catch up?
So spicy, so spicy.
Okej. Nie kojarzę tego. No dobra.
I'm glad to see it destroyed.
Ja nie wiem, poczekajcie jeszcze raz.
I'm glad to see it destroyed.
Okej, czyli to nie to? Może to ona? Tak, to ona.
Only ones dying tonight are your... Uh,
<laughs> Przecież, że demony. Ten ptak?
Your secret's safe with me. Oh, so cute.
Na pewno będzie to to. Mhm. Ale ona ma tutaj dziwną minę. Ja powiem wam już od razu, że ja takiej, ja tak bardzo buzi nie o ten. To jest napisane już ciężko, także... Dobra.
Here, free one. Go find yourself a better boy. This one's hopeless.
Myślę, że to... Czyli to na pewno nie? Te trzy babcie mówiłyby jakby we trzy, także no nie pozostaje mi nic jak to. Aha, fajnie. Wow, piosenki.
My little soda pop.
Saja Boys. Kolejne piosenki. Golden, oczywiście, że Golden. No i kolejne piosenki. Tą, tą piosenkę kojarzę. Tą też. I jeszcze bardziej. No więc jak? Tego nie kojarzę. No dobra, pójdziemy na to. No dobra, może nie, nie zauważyłam w tym ten, ale... To albo to. Bo to tańczyły przy innej piosence. No dobra, to pójdźmy na to. A, aha. No dobra. Zgadnij utwór. To pamiętam, chodził między demonami z tą swoją... Nie wiem, jak to nazwać. Okej. Nie, nie. Nienawidzę szklanych mostów. Jak się trzy razy pomylę, pomylę, uprzedzam was, to idę na sam początek. Super, nie? Dobra, będę chodzić za innymi. O! Ten to się nie boi. W sumie tak, zigzag. Aj, no co? Nie przeszkadzajcie mi. O je! Super. Naprawdę super. I proszę bardzo, zaczynam od nowa. Uwielbiam to. Niestety nie udało mi się przejść tego mostu, ale nie chce już mi się tej gry zaczynać od nowa. Dajcie znać w komentarzach, jak wiecie, co jest za tym mostem, bo mnie bardzo to ciekawi. Nie zwróciłam uwagi, co tam dokładnie jest, ale może jeszcze kiedyś uda mi się tam dojść. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pa, pa!